Cześć, to Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Jeżeli masz ból szyi, napięciowe bóle karku, może masz dyskopatię, a może masz chorobę zwyrodnieniową szyjnego odcinka kręgosłupa, to dzisiaj zadanie specjalne. Będziemy rozluźniali mięsień potworzasty. No, będziemy rozluźniali mięsień szeroki szyi, platyzmę. Ja nazywam ten mięsień potworzastym i zaraz wyjaśnię dlaczego. Oprócz tego, że będziemy zmniejszali swoje dolegliwości bólowe, poprawiali zakres ruchu, to będziemy realizowali chyba jedno z podstawowych zadań na tym kanale, czyli uczyli się swojego ciała, jak jest zbudowane, będziemy poznawali jakiś kolejny fragment własnego ciała i rozpracowywali ten fragment. Praca z mięśniem szerokim szyi przyda się także osobom, które mają problemy z mięśniami nadgnykowymi czy podgnykowymi, czy w ogóle z tym obszarem. Więc jeżeli masz objawy dysfagii, uczucie kluchy, ból przy przełykaniu, tego typu problemy, to praca z mięśniem szerokim szyi jest tutaj koniecznością. Mięsień szeroki szyi jest tylko pretekstem do tego, żeby spojrzeć na przednią stronę szyi. I to nie jest tak tylko i wyłącznie, że będziemy pracowali z samym mięśniem, bo nie da się go odizolować, tylko będziemy pracowali z tkankami na przedniej stronie szyi. Ja często nazywam to pracą z powięzią powierzchowną na przedniej stronie szyi, aczkolwiek chcąc nie chcąc, będziemy pracowali także z tymi tkankami położonymi głębiej. Dlaczego mięsień potworzasty? No bo żeby go uwidocznić, żeby go napiąć, to trzeba taką potworną minę zrobić.
Obniżyć kącik ust, wysunąć troszeczkę.
Szyję do przodu. Zrób to przed lustrem, poprawia nastrój, humor. Zobacz, jak wygląda ten mięsień, bo on nie zawsze jest u każdego taki atlasowy, taki książkowy, czyli nie u każdego dokładnie tak precyzyjnie biegnie tutaj od żuchwy przez przód, bok szyi, aż po przód klatki do, do obszaru mniej więcej nad drugim, trzecim żebrem, ale bywa różnie, bo u niektórych biegnie bardziej wąsko, u niektórych biegnie bardziej szeroko, więc sprawdź, dokąd u Ciebie sięga. U mnie sięga aż tutaj z boku obojczyka, czyli nie przyczepia się poniżej obojczyka, jak to atlasy podają, tylko aż na bocznej stronie i u Ciebie też tak może być. To jest mięsień, który no, jest jakimś mięśniem szczątkowym. Zwierzęta mają mięśnie skórne, potrafią poruszać skórą. No, to jest mięsień, dzięki któremu możemy poruszać szyją. Jego zadanie najprawdopodobniej to jest utrzymywanie napięcia tutaj, żeby nie było nacisku na żyłę szyjną zewnętrzną. Najprawdopodobniej taka jego funkcja, ale myślę, że przy wysiłku to jest też ważny mięsień. Myślę, że przy duszeniu jest to mięsień chroniący też szyję przed uduszeniem. Stąd jeżeli trenujesz jakieś sporty walki, to może być tak, że ten mięsień masz napięty, jeżeli bronisz się przed jakimiś dźwigniami, chwytami, nie wiem, brazylijskie jiu-jitsu, judo i tak dalej. Myślę, że można mieć napięcie z przeciążenia tego mięśnia.
A tak nie do końca chodzi o sam ten mięsień, tylko o ten obszar, o tkanki na tym obszarze. Wielu z nas siedzi z wysuniętą głową w przód. Wiele osób współcześnie rzadko spogląda w górę. Ja zawsze się śmieję, że coraz rzadziej obserwujemy gwiazdy, a jeżeli już ktoś obserwuje gwiazdy, to po prostu bierze komputer, tablet, telefon i tutaj sobie te gwiazdy obserwuje. A tego typu czynność, czyli odchylanie w pełni głowy do tyłu, no to powoli jest jakaś czynność archaiczna, którą mało kto wykonuje. Oprócz tego jest dużo napięcia na przedniej stronie klatki piersiowej, więc tutaj też te tkanki są często z przodu spięte i przez to te tkanki na przedniej stronie będą wpływały na ograniczenie skłonu do boku, na ograniczenie wyprostu. Idąc głębiej, no bo brak wyprostu to nie jest tylko skrócenie, usztywnienie tkanek powierzchownych, to także jest skrócenie tych tkanek głębiej leżących, mięśni nad- i podgnykowych, czyli tych, które używamy do przełykania, do mówienia. I jeżeli miewasz tego typu problemy, o których wspomniałem, czyli zaburzenia przełykania, jakiś ból przy przełykaniu, uczucie kluchy w gardle, jakieś napięcia tutaj, może przewlekła chrypka, to koniecznie laryngolog, to jest bez dwóch zdań, on musi ocenić co i jak, może gastrolog czasami, bo te napięcia mogą wynikać z refluksu czy z tego typu zaburzeń ze strony układu pokarmowego, ale niejednokrotnie tak jest, że tego typu objawy są związane z przeciążeniem tej okolicy, no także z nadmiernym napięciem emocjonalnym bardzo często. No i to dzisiejsze zadanie będzie przynosiło niezwykłą ulgę wielu osobom, bo z jednej strony właśnie tego typu objawy napięciowe tutaj, w głębi, jeśli chodzi o gardło, przełykanie i tak dalej, to tu można naprawdę bardzo fajną ulgę uzyskać. Jeżeli masz teraz dolegliwości bólowe szyjnego odcinka kręgosłupa, no to paradoksalnie te efekty będziesz odczuwać z tyłu. Czyli może być teraz taka myśl, co? Ja mam przód rozluźniać? Ja mam dyskopatię, ja mam tam C pięć, C sześć, tam z tyłu. To pomyśl, że te tkanki na przedniej stronie, troszeczkę no, na skórze to będzie mniej widać, ale jeżeli bym miał koszulkę, to pociąganie za tkanki z przodu jest odczuwane z tyłu. Czyli to, że tutaj mamy coraz ciaśniej z przodu i coraz sztywniej z przodu, sprawia, że z tyłu mamy napięcie. I nie jest tak swobodnie, nie ma takiej możliwości swobodnego poruszania szyjnym odcinkiem kręgosłupa, jest cały czas jakieś napięcie. Jeżeli masz jakiś stan ostry, może dyskopatyczny albo chorobę zwyrodnieniową zaawansowaną, to tutaj jest łagodna, bezpieczna praca. Z jednej strony będziemy pracowali nad tkaniną tutaj. Pomyśl o tkankach jako o tkaninie, czyli z tkaniną tutaj w tej okolicy i będziemy poruszali szyjnym odcinkiem kręgosłupa. Bardzo łagodnie i bardzo delikatnie. Dlatego jeżeli jest tak, że któryś z kierunków wywołuje u Ciebie ból, to po prostu tego kierunku ruchu nie wykonuj, tylko wykonuj inny ruch, może w inną stronę. Teraz tempo pracy musi być ekstremalnie powolne. Tu nie ma czegoś takiego, że dobra, mam tylko dwie minuty, to ja zrobię parę ruchów i kończę zadanie. No, szybciej się uwinę. Nie ma. Tu raczej efekty będą, jeżeli ta praca będzie dłuższa i wolna. No to lecimy.
Jedna ręka będzie tą przyklejającą się do skóry, bo chcemy uchwycić tkanki na przedniej stronie szyi. Druga ręka to będzie ta ręka, która będzie dawała siłę i ucisk tutaj, docisk tych tkanek. Więc przyklejamy rękę i teraz bardzo powolutku zaczynamy odchylać głowę do tyłu. I już powinno być delikatne rozciąganie tkanek ze względu na ten wykonywany ruch i oprócz tego powolutku odciągamy brodę do góry. Zero dyskomfortu. Najpierw, jak ja to zawsze mówię, rekonesans, czyli rozglądamy się, czy można to wykonać, czy to jest łagodne, czy po prostu czuć delikatne rozciąganie. Poprawa chwytu, trzymamy tkanki i powolutku jedziemy. Teraz może być tak, że tylko będziesz dochodzić do poziomu rozciągania lekkiego i powolutku powrót, ale jeżeli jest tak, że czujesz, że to rozciąganie jest całkiem przyjemne, konstruktywne, to postaraj się to rozciąganie wydłużyć, czyli pomyśl o wyciągnięciu brody w kierunku sufitu do przodu i poczuj, jak Ci się rozciągają tkanki tutaj na przedniej stronie szyi, może gdzieś przy brodzie, może gdzieś na przedniej stronie klatki. Ja oczywiście jak zwykle omawiam, czyli oprócz tego, że robię, to jeszcze gadam, ale Twoje zadanie to jest wyciszenie, swobodny oddech, a tu praca w tempie leniwca. Jak nie wiesz, jak porusza się leniwiec, to włącz sobie na YouTubie leniwca i zobacz, jak się porusza leniwiec. To on mniej więcej się w tym tempie porusza, więc my chcemy się też w tym tempie poruszać. Teraz ta tkanina może się odkształcać i poruszana jest w różnych kierunkach. Stąd tu nie jak roboty, tylko głowa do tyłu w jednym kierunku, nie, tylko za chwilę może brodę lekko kierujemy w którąś ze stron i delikatnie odciągamy do tyłu. Czujemy przyjemne rozciąganie. I za chwilę powrót. I kolejne powtórzenie. Nie liczymy ile powtórzeń, bo nie liczy się ilość, a liczy się jakość. Można zrobić dziesięć byle jakich ruchów, a można zrobić jeden, a super porządny. Więc nie o ilość tu chodzi, tu chodzi o poczucie przepracowania, przegimnastykowania tego obszaru, porozluźniania tego obszaru. Teraz chwyt może, my możemy wykonać bardziej bocznie. Ten mięsień biegnie w ten sposób, aczkolwiek to jest tylko pryzmat.
I będziemy chwytali bardziej jedną ze stron, czyli teraz prawą stronę klatki piersiowej też. Jedna ręka chwyta, druga dokłada siły i może teraz będziemy bardziej wykonywali skłon do boku. I powoli powrót. I znowu powolutku skłon do boku, skłon do boku, przyjemne rozciąganie. Nic na siłę, naprawdę mega delikatnie. Proszę później nie pisać, to było strasznie bolesne, bo tak czasami się zdarza. O, to nie było nie do wykonania. No nie ma prawa być bolesne, to Ty decydujesz, z jaką siłą to wykonujesz. Więc tu jest wtopienie w tkanki i ma być delikatne, przyjemne, powolne rozciąganie. Nawet może na początek czasami niech to będzie takie mikro rozciąganie, tak jak ja nieraz omawiam mikrogimnastykę, czy jestem zwolennikiem takiego mikro poruszania ciałem, dopóki nie będzie można wykonywać mocniejszych ruchów, jak się już ciało usprawni i pewne elementy rozpracuje. Więc ja opowiadam, dłoń na klatce, druga może dołożyć, dodać siły i powolutku rozciąganie, powrót. Kilka ruchów powolnych. Można wykonać w biurze, rękę tylko pod koszulkę wsunąć, bo wygodniej jest mieć ten kontakt bezpośredni. Może druga ręka będzie wygodniejsza do uchwycenia skóry, ta druga do utrzymania siły i robimy skłon do boku powoli. A może teraz przy utrzymaniu tych tkanek będziemy wykonywali wyprost głowy, ale pod jakimś kątem. Czyli pomyśl o rozciąganiu tej tkaniny, tkanina się ciągnie, ciągnie. Tu pilnujemy prostych pleców, może lekko ściągniętych łopatek, żeby nie wykonywać tego w takim zapadnięciu i tak. Tylko tu już pilnujemy tego elementu trzymania prostej sylwetki, cofniętej brody, ściągniętych łopatek, więc ostatnio temat wy-, wy-, wykładany, pokazywany na moim kanale. Gdzieś ja też się cały czas staram nad tym pracować, o tym myśleć, ściągnięcie łopatek, cofnięta broda, tego typu element pracy z przodem szyi także ułatwia trzymanie prostej sylwetki, swobodniejszej szyi, mniejszego przeciążania mięśni między łopatkami, bo im tu jest luźniej, tym tamte mięśnie z tyłu muszą mniejszą pracę wykonywać, żeby te łopatki ściągać. Chwyt, może rotację, zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony, jak i dla środka. Może się okazać, że ten chwyt tkanek po prostu zmienia troszeczkę układ tkanek, relację tkanek względem kości i powolutku możemy wykonywać rotację. Też łagodne, Swobodne. Kwintesencja to jest to, co tu się dzieje. Ten ruch jest takim dodatkiem, on nie jest najważniejszy, więc tu nie, nie jest, że dobra, dobra, ja tam zrobię mocno, wycisnę jeszcze, nie? Lepiej zrobić mniej niż więcej. Wiem, że to się wielu ludziom podoba, no ale ja takie podejście mam do narządu ruchu, że podchodzimy do swojego narządu ruchu z szacunkiem, wsłuchujemy się w swoje ciało, więc jeżeli robisz jakiś ruch i jest oj, oj, tu mnie boli, to się wycofaj, nie rób. Zrób tylko do poziomu, w którym jest przyjemnie. Poddychaj, utrzymaj tutaj to rozciąganie, powoli powróć. Jak ci się ręka męczy, zmień na drugą rękę, a tą tylko troszeczkę doklej. Znowu zrób wyprost. Przeciągamy tkaninę. Więc w wielu różnych wymiarach, w wielu różnych kierunkach. Teraz ręką ciągnę bardziej w kierunku prawego biodra, a tutaj robię ruch po skosie. Za chwilę druga ręka, wklejenie. Oczywiście nie ma konieczności tak częstego zmieniania tych kierunków i chwytów, no ale to jest kwestia wyczucia. Ktoś więcej będzie pracował nad ruchami tkanek na klatce na boki, a ktoś może oglądający więcej będzie wykonywał ruchów wyprostu. Może też w taki sposób właśnie, jak ja teraz. Chwyt jedna, druga strona naraz i powolutku odgięcie. Rozciąganie z przodu, zero bólu z tyłu. Nie może być tak, że robimy wyprost i jest oj, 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 tu mnie z tyłu boli, ale to nic, musi boleć, taka stara szkoła, jak nie boli, to nie ma efektów. Nie, nie, nie. Ja jestem zwolennikiem dobrego bólu, stąd czasami pracujemy z punktami spustowymi, czasami gdzieś naciskamy na jakieś więzadła, czasami pocieramy powięź, ale to jest dobry ból. Jeżeli natomiast robimy wyprost i tam pojawia się ból, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest jakiś ucisk na korzenie, że może stawy są lekko skompresowane i to nie jest korzystny ból, to nie jest dobry ból. Przy tego typu ćwiczeniu nie chcemy żadnego bólu z tyłu ani negatywnych odczuć z tyłu, chcemy wyciągania tkanek na przodzie. Parę minut. Czasami jest tak, że robi się tą technikę pięć minut, już jest takie poczucie, że o super, fajna taka swoboda i teraz dobrze by było przejść do innego zadania może. A czasami może tak być, że się na tym złapiesz, że wykonujesz to zadanie już dziesięć minut, może gdzieś jeszcze chwycisz bardziej z boku tkanki, może jeszcze troszeczkę niżej, może jeszcze tutaj gdzieś te tkanki i będziesz chcieć rozpracować większy obszar, no ale przyjdzie taki moment, że dobra, przegimnastykowany już jest ten obszar, idziemy dalej. No i tu na pewno dobrze by było dołożyć jakąś pracę może na tkankach na przodzie. Ostatnio omawiałem terapię narzędziową w tym obszarze. Może jakiś automasaż mięśnia piersiowego większego, żeby dopełnić dzieła, żeby tu było jeszcze więcej swobody.
Może jakaś gimnastyka wzmacniająca tył, może retrakcja, czyli cofanie brody. Wszystkie te zadania są do wykonania, nawet jeżeli masz problemy dyskopatyczne, nie wiem, dyskopatia C pięć C sześć, bo często ludzie się tym przejmują. Zobacz, nic nie robiliśmy z dyskopatią C pięć C sześć, z tym obszarem. Bezpośrednio niczego tam nie drażniliśmy, niczego tam nie pogarszaliśmy. A właśnie, jeżeli tego typu ruch miałby coś negatywnego robić, no to właśnie go unikamy. Czyli nie wchodzimy w ten ruch, tylko dobra, to zrobimy ten ruch albo zrobimy ten ruch. Jeżeli obszerny ruch wywołuje jakiś ból, dobra, to będziemy robić malutki zakres. Więc niemalże nie ma stanu, w którym by tego typu ćwiczenia nie można było wykonać i ono może wyglądać bardzo różnie, czyli u osoby bardzo schorowanej, obolałej to będzie de facto tylko trzymanie tkanek i tu będą takie mikroruchy, dwa trzy centymetry w jedną, bo tu ma się dziać, tu ma być rozciąganie. Ręce suche, skóra nie nakremowana, nie nakremowana, nie nabalsamowana, żeby się ręce nie ślizgały. Czasami może nawet trzeba rękawiczki gumowe ubrać, żeby no, nie ślizgała się ręka po skórze, bo to skóra ma być względem ciała przesunięta, przepchnięta, zepchnięta, rozciągana. Albo może wyglądać dosyć ekstremalnie, czyli jak ktoś ma tutaj siłę w rękach, mocno ściągnie tkanki i nie ma jakichś bezpośrednich problemów z szyjnym odcinkiem kręgosłupa, po prostu pracuje nad swoim zakresem, ma jakieś sztywności, napięcia, no to tutaj można naprawdę ostrą gimnastykę wykonać. Więc to jest ćwiczenie niemalże dla każdego. Oczywiście, jak to zwykle bywa, chodzi o nasze zdrowie. Więc jeżeli masz wątpliwości co do stanu Twojego zdrowia, odwiedzasz lekarza, pytasz, czy możesz dzisiaj gimnastykować, a ewentualnie nawet możesz pokazać, o jaką gimnastykę chodzi, żeby być pewnym, że tak, mogę to wykonać. Łapka w górę, jeżeli materiał pomocny. Napisz proszę komentarz, co o tym myślisz, czy pracujesz. Ja już kiedyś o tym nagrywałem, ale odświeżam troszeczkę temat, pokazuję pod innym kątem. Niech do większej ilości osób trafi, ktoś trafi na ten film, ktoś na tamten. Plus może to jest jakaś powtórka, bo to jest z początków mojej kariery tutaj na YouTubie i nie każdy może do tego filmu dotarł, a jest to materiał, który naprawdę jest pewną bazą, pewną podstawą. Myślę, że to jest bazowe zadanie dla większości osób borykających się z problemami w tym obszarze, także osób borykających się z problemami z barkiem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Staram się regularnie nagrywać materiały właśnie uczące, motywujące, prowadzące jakieś ćwiczenia. Myślę, że następny odcinek to będzie gimnastyka, jakaś szyjnego, może piersiowego odcinka kręgosłupa. No dobra, tyle na dziś. Miłego ćwiczenia i do zobaczenia. Cześć.